Informacje z Twojego regionu. GOLDAP Info i wiesz więcej.
Znak A sześć A umiejscowiony przy drodze wojewódzkiej W sześćset pięćdziesiąt w okolicy zajazdu Piękna Góra i miejsc, i drogi prowadzącej do miejscowości Jabłońskie informuje o skrzyżowaniu z drogą podporządkowaną po obu stronach. Miejsce to de facto nie spełnia definicji skrzyżowania, ponieważ dojazd do posesji Piękna Góra nie sp-, nie spełnia kryteriów skrzyżowania, tak nie jest składową skrzyżowania. Dlatego pojazdy wyjeżdżające z zajazdu Piękna Góra włączają się do ruchu i są zobowiązane do ustąpienia pierwszeństwa przejazdu wszelkim pojazdom. Wyjeżdżający z zajazdu Piękna Góra, jak również od strony miejscowości Jabłońskie, nie widzą dyspozycji znaku A sześć A, więc nie mus-, nie mogą się nim sugerować. Tak? Jednakże wyjeżdżający z zajazdu Piękna Góra, skręcając w prawo do miejscowości Gołdap, e, muszą, muszą mieć świadomość, że włączają się do ruchu, a tym samym muszą ustąpić pierwszeństwa przejazdu wszelkim innym pojazdom. Zarząd Dróg Wojewódzkich został powiadomiony o zaistniałej sytuacji. Decyzja o ewentualnej zmianie oznakowania zostanie podjęta po fizycznym objeździe dróg.
Informacje z Twojego regionu. GOLDAP Info i wiesz więcej.